Kop mi wapna.
Cześć wszystkim, z tej strony ReDoX. Jak widzicie, mam malutką ankietkę. Jestem ciekaw, bo planuję właśnie live'a już jutro nie będzie, ale na piątek i chcę dać wam wybór gry na live'ie.
Może to żadne inne stwory same tak sobie nie przebiegają i atakują. Ale zdrowie mnie ubił strasznie, mnie uklepał trochę.
No tak jak widzicie, pierwszą grą będzie Satisfactory, potem będzie kolejną będzie Farming Simulator 19 i na końcu podstawowa gra na moim kanale, czyli Euro Truck Simulator 2 Multiplayer.
Kop, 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 kop. Dawaj. A, nie jest podłączony jeszcze. Dobra. Kabel, kabel, kabel.
Więc jestem ciekaw waszej opinii. Tu jak widzicie, macie podgląd wszystkich gier, które są proponowane przeze mnie.
Mamy kabla.
Jestem ciekaw, co wybierzecie. No, zapraszam do oglądania i oczywiście do głosowania.
Do ognia za połączenie możesz podłączyć więcej innych Musimy to postawić sobie.
Link jest pod filmem, także możecie, jak ktoś chce, może spisać sobie z filmu.
Pręt potrzebny jeszcze. To nie jest no tylko muszę pójść po metal.
No, to tyle. Czekam <laughs> na wasze propozycje, wyniki ankiety.
18 sztuk mniej.
No i widzimy się w piątek oczywiście. Pozdrawiam, hej.
Jak tam biał pisze?
Że wieża potrzebuje słup. Pręt. A i to jeszcze potrzebuje, dobra, zaraz będziemy mieli. Dobra. Jak to mądrze ustawić, że to później szło wykorzystać do innych rzeczy. O.
Co? <laughs>
Wyciszony byłeś, widzę.
Ja czasami to jak się wyciszam, to nie zauważam tego, że jestem wyciszony to.
Aha.
No to też dlatego, nie? To nie zawsze to znaczy.
O. Dobra, ja jeszcze pojadę tę rundkę, potem drugą część zostawię. Czyli już mniej niż część, bo że mi się taki spodobało mi się, że...
To byłoby fajnie.
No wiem, wiem. Cały biały już jesteś.
No. Biały murzyn. <laughs> Nie.
Siewnikiem będziesz się pomęczyć samemu, będzie trzeba się, ja pierniczę. Aż tak nisko upaść, żeby samemu robić, już nie stać na pracownika, to jeszcze tak jeszcze nie było.
No nie. Ale można zrobić.
Kredyt sobie wziąć na pracownika. <laughs>
No też. A, czekaj, czekaj, czekaj. Albo jajka spróbować sprzedać.
Nie, to miało być na inny odcinek.
Zawsze to jakieś 5000 by było.
Bo popatrz, popatrz, ten. Galu stoją na czerwonym jestem, no i pod wrażeniem powiem ci. Jeszcze skąd to jest? Ukraina. Dziwię, że Ukraina. No, ale już coś czerwone już mogłoby, szczerze by mogło już się zmienić, bo trochę już jest. Dobra, zacznijcie. Jechać, kamera. Manewr taki. E? Cofałem się, jeszcze mi się pierniczy kręcenie. No się. Nawet wyszło. No i dobra, odczepiamy.